Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj zdradzę Wam sekrety, tajniki, jak zrobić warzywa, owoce oraz dodatki do domku dla lalek. Kapustę można zrobić bardzo prosto. Ja tutaj użyłam różnych płatków modeliny, czyli zielona modelina. Modelina zielona połączona trochę z żółtą, no i te kolory, tutaj też jest troszkę białej. To będzie jakby część najważniejsza. Pod wpływem temperatury, jeśli jest bardzo ciepło, szybko to nabiera jakby kształtów. Te liście można zrobić w taki sposób, pozdobić je, by rzeczywiście przypominały liście kapusty. To już jest Wasza inwencja twórcza. To jest bardzo prosta sprawa. Później to wszystko wypiekacie w piekarniku. Temperatura sto dziesięć stopni, o ile pamiętam, piętnaście minut to się piecze, ale można też włożyć do gorącej wody, dosłownie chwilę potrzymać i efekt jest podobny. To jest część naszej kapusty, ta taka główna, jak ja ją nazywam. I doklejam poszczególne liście. Żeby było kolorowo, to te liście przyklejam w taki sposób, żeby te kolory przenikały się nawzajem, co jest świetnym efektem końcowym. Tutaj, jak już Wam pokazywałam, można uzyskać bardzo ciekawy, ciekawy efekt takiej prawdziwej kapustki. Kiedy już zrobicie taką kapustkę, spójrzcie, te liście można w bardzo fajny sposób połączyć ze sobą za pomocą rąk, powyginać, czy za pomocą tego elementu również. To już tak naprawdę zależy od Was. Ta kapusta ma taką końcówkę, bo tą końcówkę później będziemy do czegoś przyklejać. No i spójrzcie, tak wygląda nasza główka kapusty. Bardzo proszę. Dzisiaj zrobiliśmy kapustę. Tak prezentuje się dziadek oraz jego wnuczka i przyjaciele w wiejskiej rezydencji. To jest góralska rezydencja. Wszystko zostało stworzone do projektu Cztery pory roku. Wszystkie rzeczy, które tutaj widzicie, zostały wykonane ręcznie, a jak powstawały, możecie zobaczyć na naszym kanale Tajniki Muzyki i Smyki. Będzie nam miło, jeśli zasubskrybujecie nasz kanał, zalajkujecie, zostawicie komentarz. Robimy to dla Was i cieszymy się, kiedy widzimy jakieś zainteresowanie naszą ciężką pracą. Zapraszamy już na kolejny film. Do zobaczenia, do usłyszenia.